What a handsome boy I have, huh? <gasps> In the name of Jesus, may the powers of Christ compel you. May the powers of Christ compel you, demon. In the name of Jesus, you are healed, demon.
Skurwysynie! Zajebany chuju! Gnojku śmierdzący!
Od dzisiaj można nie mieć prawa jazdy. Jak panu się podoba ten przepis?
Ja od 25 lat nie mam prawa jazdy i jeżdżę, także bardzo mi się podoba ten przepis.
Tata, tata!
Co?
Pokażę ci, jak jeść ciasteczko Oreo.
Co mam robić?
Weź jedno.
Jest możliwe.
Przekręć.
Jeszcze jak?
Polisz.
A można, jak najbardziej.
Zamocz. I zjedz.
Jak mi dadzą, to jem.
Ale zamocz.
Nie.
Tata, patrz!
Tylko Oreo.
Oreo, Oreo.
么么哒，喂喂喂，么么哒，喂喂。